Ja się mam dzisiaj tu Wiktora. W dzisiejszym odcinku gramy se Among Usa, jak widzicie. Jesteśmy crewmate'em. Jezu, jak szybko biegam, ja nie lubię, jak oni dają szybkie biega bieganie. No ja tego po prostu nie lubię. Ale na początek filmu, zanim obejrzysz go całego, to zostaw łapeczki, łapkę w górę i subskrypcję, bo jak będzie dziesięć łapek w górę, to kolejny odcinek. Ciekawe kto jest. Jezu, jaki spam gdzie. Dla mnie trochę podejrz... Nie no. Nie wiem. Takie... Pff. Mm. Nie wiem, ja na kamerach to żółty? Co? To ja, ja, w... Torg. To mnie tam nie ma. On mnie wkręca, on mnie, on mnie po prostu wkręca. To jest self-report. I zaraz się okaże, że to ja byłam i oni pomyślą, że to ja byłam. Co? No właśnie, to będzie self-report. Self-report. Właśnie, a nie. Na żółtego, no nie był. Jezu, jaka fajna maminka. On nie był impostorem, jak widzieliśmy. Komunikację. Ja nie idę naprawiać. Ale chociaż muszę, bo nie wiem gdzie. No co naprawiłam je dopiero. Nie wiem po co wciskał przycisk. No to co ja... No to o, mój głos leci pierwszy. Żadnych wytłumaczeń nie ma ten koleś.
Jasno. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ciekawe, na kogo zagłosują. To, to, to jest akurat ciekawe. Mhm, no większą odszedł. Zobaczymy, czy w ogóle był impostorem. A impostor, no. Aha, zero. Te, coś mi teraz... Zero... Zero impostor. Su, ile ja mam w labie? Dacie mi skończyć zadania? Nie, nie dacie mi. Dajcie mi skończyć zadania cholerne. On to ja. Jezu. Niech oni pole... będzie ich pierwszy głos. Czy ja zagłosuję ostatnio? O. Jeszcze na siebie. Aha. O, aha. Okej. Zagramy sobie na tej samej mapie. Zagramy sobie. Dajcie na publiczne, nie na prywatne. Prywatne dali. O, żółty ja sobie wezmę. A będę taka chamska. I sobie wziął ten, ten mi, misiaczek. Wziął sobie. Dzięki. Aj, zobaczymy, czy kim będziemy, bo ja bym chciała bardzo impostora. Bardzo. Ale go nie mam. I to jest bardzo źle. Chodźmy paliwko, tu mogę zawsze umrzeć. Trudno, umrę. Albo nie umrę. Widać, nie umrę, nie umarłam. Uciekam od niego, bo ja nie chcę umrzeć. Ja chcę jeszcze żyć. Zaraz naprawimy to.
Okej. To idźmy tu do... Jezu, nawet nie mogłam sobie, nie. Napiszmy gdzieś, żeby nie było podejrzane. Wiecie, żeby nie było podejrzane. Ej, z biały zabił zielonego. Przecież to mogło nie być głupie. Nie mogło być głupie. Piszcie w komentarzach, kto jest impostorem w tym rundzie. Domyślajcie się, bo ja nie wiem. Piszcie w komentarzach. Ech, dobra, na białego głosuję. Bo nie wiem, na kogo głosować. Skipować mi się nie chce. Czy jak skipuję, to jak mogłam zeskipować, to właśnie impostorzy mogli wygrać. Mogą mieć przewagę, mogą mieć. A my wtedy możemy być trochę zagubieni wtedy. On impostor. I jeden nam tylko został. Nie, nie lubię robić przesłanie plików. Nienawidzę tego robić. Nienawidzę. Napiszcie w komentarzach, jaka najgorsza w Among Usie jest dla was rzecz, bo dla mnie przesyłanie plików. To jest, to jest najgorsze. Najgorszego chyba nie widziałam na świecie. I się czeka, i się czeka, aż to się, no, załaduje. I zabije mnie, i będę musiała znów czekać. Dobra. Okej. Ty, no do góry idź. No nie ga... Dwie godziny później. Cyk. No, w końcu dwie godziny później. Zrobiliśmy to. I cyk. Tylko tu nie ma, ja mam coś tam na dole, nie. Ja mam ten stateczek do zrobienia.
Cyk, cyk. I już. Co ja mam jeszcze? Kabelki do zrobienia. Y, koło L. K, K, O, O! Dla mnie jest fioletowy trochę podejrzany, różowy, przepraszam, trochę różowy i fioletowy są dla mnie podejrzani. Nie wiem, dlaczego fioletowy, ale tak mi intuicja podpowiada. Mhm. Ja bym mogła dać na fioletowy, dać na różowego. Mhm, mhm, mhm. No mieszane, mieszane. A, widzisz, widzicie, brązowy. Myśli tak samo jak ja. Jak mógł jeszcze jedna osoba na tego różowego, mogliśmy go wywalić. Czy ja nikogo nie mogę potwierdzić, bo wszyscy są dla mnie podejrzani. Każdy jest dla mnie obcy. Okej. Okej, nie za długo robi te śmieci trochę. Ja się trochę boję ich. No, naprawili już tą przez tą ścianę. I C, G, C, I, C. No nie, nie chce mi się tych kabelków tak chodzić i to robić. O Jezu. <gasps> O Jezu. Jasno niebieski na oczach zabił w la. Jasno niebieski na oczach zabił wylob. Jezu, nie wierzę. Nie, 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 ja nie wierzę. Czy oni są ty, oni są tego pewni? Ja na pewno z... Nie, nie. Ty się ode mnie odczep.
Że nie chcę tu być sama. Otwierajcie te drzwi. Nie chcę tam iść. Off, dobra. Dobra, dobra, może ktoś tam jest. Ja nie idę sama. Ty, jak chcesz, gin. Okej. Ja zgłoszam, przecież on będzie tam stał i mnie zabije. No i to jest tak. I mówię. To jasno niebieski. Eee, uwierzcie, uwierzcie mi na P. Jak nie on, to ty. Nie. <gasps> Ale odwrotnie to musiało być chyba, ale okej. Zobaczcie, będzie no impostor. No i teraz zobaczcie. Teraz będzie walka. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. I zgłaszają przycisk. A będzie czekał, żeby zabić inną osobę martwą. I ją wywalają. Jak oni powiedzą, że to będzie brązowy. Nie, ja nie mogę. Nie. Ludziska, wiecie, tak czasami macie w życiu. Nie wiecie, co się dzieje dookoła. A ty, żółty, tak mówił. No i dobrze mówiłam. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze przekonałam ich. Jakimś cudem przekonałam. Nie wiem, jakim cudem ich ludziska przekonałam, ale no, może być. No nie, im nie będę mówiła. I co? Mówiłam? Nie będę tylko mówiłam, bo mm, mm, jeszcze będę miała pretensje. I jeszcze startu nie da. La, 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 la. No wchodźcie. Mi się grać chce.
Dobra, dam start. Okej. Okej. A co tam? Sami sobie nie zagramy. Uhuhuhu. No, Miska, ciekawie, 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 ciekawie. Dobra. Tylko czarnego trzeba zabić. Czy... Dobra, o patrzcie, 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 patrzcie. Teraz kurde nie wiem, kto tam był. Nie, to P O M R. Tęczowy. Na oczach. Na rękach. To jest on. Czy wiecie, jak ona na niego zagłosowała, to ja wtedy wygram, wiecie, wiecie. Ja nie wiem, czy ja mam dar do przekonywania. Ale wiecie, ludziska. Wygraliśmy. Oh yeah. Az. Mówiłem. Mówiłam. Mówiłam. No. Zagrajmy. Okej. Czy jak będę znowu impostorem, to ja będę trochę taka zdziwiona. Czy jak nie będę impostorem, to git. Okej, nie jestem impostorem. Gramy na czterech, co... O Jezu, czarny jest na pewno. Nie, no. Jezu. Jezus Maria. Czarny to nie może być. Jak teraz... Wiecie, tasków tak szybko nie trzeba robić. Idealnie na zrobić download. Niech ktoś naprawi te światło, bo mi się nie chce tak w ciemności stać. Mhm. Wszyscy żyją. Na komunikacji. Idę zobaczyć se nawet, czy ona tam jest, czy nie ma.
Mhm. Dobra. Ciemno jest, idę na witalsy. Jak ktoś umrze, to idę naprawić szybko światło. <gasps> No i świetnie. Jeszcze powiedzą, że to ja byłam. Trzy. L. E, Jezu, jeszcze nie umiem. Jezu, nie umiem pisać. L. E. O. Trzy. Co? Okej, myśleli, że ja znowu jestem impostorem. No to źle myśleli. Kto był? Czarny był. Czarny był? A nie, pomarańczowy. Okej. Okej.